W poprzednim odcinku.
Uciekł. I dzisiaj co robił?
No i dziś właśnie chodzi i szuka, tak się przygląda telewizor, bo ostatnio w zeszłym roku to były takie stare monitory, nie? Na dole w piwnicy, to chodził młotkiem, to wszystko rozbił.
Mhm.
A dzisiaj już zaczynał ucinać wtyczki, nie? Od przedłużaczy tam na dole. No i tak chodzę za nim wszędzie i go pilnuję, nie?
Mhm. Czyli dobrze, zobaczył nas i uciekł, tak?
No, otworzył okno od piwnicy i uciekł. I to jasne.
Dobrze, to przekażemy policji. Trudno by było, żebyście państwo walczyli, trzymali pana na żywca, zanim my tutaj dojedziemy, nie?
Jest czwartek, godzina 13:37. Ratownicy pogotowia z Bochni otrzymują wezwanie do jednej z okolicznych wiosek. Kobieta w podeszłym wieku cierpi od rana na bardzo silny ból głowy. Od 2 dni ma zawroty. Może siedzieć, ale nie jest w stanie samodzielnie podnieść się z łóżka i zrobić choćby jednego kroku. Jej syn zadzwonił po pomoc.
Dzień dobry. Dobry. Pani chora? Ledwo pani żyje, tak? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to się dzieje, proszę pani? O, przepraszam.
A ja już się leczę, ale
Co się stało?
ból głowy mam straszny.
Od kiedy?
A kiedy jak wstałam, a spałam to, że leczę się
Mhm. Leczy się pani na coś? Mhm. Koledzy tu pomierzą w międzyczasie.
Parkinsona mam.
Na Parkinsona, tak? A z serduszkiem jakieś problemy?
Problemy mam.
Jakiś udar był kiedykolwiek?
Nie
Było pani miała. Uczulona jest pani na jakieś leki?
wiem, nie badałam się.
I te zawroty od kiedy są?
A już ze 2 dni tak mnie nudzi, nudzi, bo ja jestem po operacji woreczka.
2 dni, tak? No, czyli nudności są, a jakaś biegunka przy tym?
Nie, nie ma właśnie.
Nie było, tylko nudności, zawroty głowy. Z kręgosłupem problemy są?
Tak.
Są.
A ja się boję znowu z kolei jej sam zostawić. No bo jak do stołu, kurde, nie może dojść.
Nie dziwi się pana. No.
No.
130 na 90.
Dobrze. Jak pani głowę przygina do brodę do klatki piersiowej albo skręca głową, to bardziej się kręci w głowie, czy nie?
To nie oblega i...
Mimo wielu chorób starsza pani zachowuje zadziwiającą sprawność umysłu. Doskonale zdaje sobie sprawę ze swojego nie najlepszego stanu zdrowia.
Dobrze. Tu się z góry dostaniemy, dobrze?
No coś mama w zeszłym roku miała wylew taki.
Dać tu rączkę jeszcze.
Tak mówiła.
No i dlatego się obawiam, czy...
Mhm. Brzuszek boli gdzieś?
Rozumiecie, no. Co mówię, no.
Oczywiście.
Na razie nie, ale...
Dać mi rączki tak, jakby pani się chciała ze mną przywitać drugą i ścisnąć mocno. Ile siły.
Nie wiem, czy to udar, czy co się dzieje, no.
Pociągnąć tak do siebie. Odepchnąć w drugą stronę. W drugą stronę pchnąć.
Boję się położyć i...
Dobrze. Tym paluszkiem do nosa tak trafić na zmianę. Raz jedną rączką, raz drugą. Te rączki cały czas tak się trzęsą, tak?
A już 7 lat się.
Parkinson.
7 lat się trzęsę.
Czy coś boli w tym momencie?
Jakieś karty informacyjne ze szpitala, dowód osobisty możemy
Boli coś?
Dowód już daję.
prosić.
No.
Czy pani mnie słyszy?
Ale pani do.
Tak.
Pan o te...
Czy coś boli?
Na razie nie.
Nie boli. Czyli w sumie tylko te zawroty głowy pani przeszkadzają, tak?
Tak i rano pobrałam tabletki, to na razie działanie mają. Na mnie, że ja leżę, nie mogę wstać.
Mhm. Zbierzmy jeszcze cukier, dobra?
Okej.
Sprawa wygląda tak, proszę panią. Są takie dwie opcje. Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie stwierdzić tutaj, skąd te zawroty głowy są.
Była kiedyś pani w szpitalu? Karty informacyjne ze szpitala.
One mogą być od kręgosłupa,
O, kręgosłup mamy bole.
one mogą być od głowy, od zawroty głowy, od tętnic podstawno-kręgowych, ale miała pani też udar. Także my byśmy pani proponowali transport do szpitala na dalszą diagnostykę.
Dobrze.
Z jednej strony nie należy wzywać pochopnie karetki tylko i wyłącznie z powodu bólu głowy. Z drugiej strony ta kobieta przeszła już udar i jest w bardzo podeszłym wieku. Nagły ból może więc oznaczać, iż w jej głowie dzieją się bardzo niebezpieczne rzeczy. Na razie na udar to nie wygląda, ale ratownicy nie mają wątpliwości, że trzeba kobietę przewieźć do szpitala.
Dobra, to ja idę po krzesełko.
Trzeba jeszcze założyć wenflon i podać lekarstwa. Znalezienie jednej z żył, które u osoby w tym wieku są kruche i niewidoczne, to duże wyzwanie dla ratownika.
Uuu, będzie ciężko tu przejść.
To nie, to ja.
Nie, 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 ja podprowadzę mamę za rękę na hol, dobra? I tam se usiądzie.
Aha, dobra, to my panią pomożemy podprowadzić tutaj.
No, bo tutaj jest wąsko. Bo ja tutaj nawet chodzika jej nie daję, wie pan, bo jest wąsko.
No wąsko jest bardzo.
Chodzik to ja wystawiam, czasami to też przejść nie można.
Pani sobie tutaj usiądzie, zaraz panią podprowadzimy.
No.
Choroba Parkinsona jest straszna. Ręka trzęsie się bez przerwy. Z każdym dniem choroba powoli zabiera życie.
Będzie ukucie, postarać się tak przez moment nie ruszać. Wiem, że to jest problem, ale... Dobra,
Kobietę trzeba było niedawno ratować. Będąc w mieście na zakupach zemdlała. Wezwano pogotowie.
Sprawdź, dobra, pójdź tamten. Sprawdź solą. Sprawdzimy.
Pani omdleniowe to potrafiła zemdleć w mieście i pogotowie ją z miasta brało nawet.
Jak co miała?
Omdlenie takie miała w mieście, tak pani?
No, tak.
Okej.
To z miasta ją nawet brali.
Najmniejszą
W
Tak,
tego problemu.
sklepie.
dobrze.
A to ona zna ten objaw taki, kurde, jak ją tak.
Mhm. W tej głowie się różne cuda mogą dziać z tego względu, że pani też no, ma Parkinsona, więc to świadczy o jakiejś miażdżycy w głowie, prawda?
To od Parkinsona mi te bóle głowy.
Proszę?
Od Parkinsona.
No możliwe, możliwe. Igły pozbierałeś, tak?
Teraz jeszcze trzeba tej pani pomóc przenieść się na krzesło.
No chodźmy na powolutku.
Zaprowadzicie panią.
Tutaj będzie trzeba sobie usiąść i my dalej już panią zawieziemy.
No powolutku obróć się.
Obrócić się spokojnie, tak proszę się obrócić.
Ona się boi.
Boi się pani. Ja tu panią trzymam, nie ma się czego bać.
Dać ci torbę mina?
No tak.
Usiądź sobie głębiej. O, bardzo dobrze. Teraz zapniemy panią takimi pasami.
A powietrza mi brak.
Zaraz damy tlen.
A teraz z krzesełka na nosze.
Przełożymy tutaj panią na nosze, dobrze? Na łóżko nasze.
Bardzo silny, nagły ból głowy to poważne ostrzeżenie i dobrze jest mieć tego świadomość. Może być spowodowany udarem lub też wylewem. Tak było w kwietniu 1945 roku. Ówczesny, schorowany bardzo prezydent Stanów Zjednoczonych Franklin Delano Roosevelt obudził się rano z bardzo silnym bólem głowy. Wówczas nie do końca zdawano sobie sprawę z tego typu objawów. Kilka godzin później prezydent USA już nie żył. Przyczyną był krwotok śródmózgowy.
A pamięta pani, w którym roku był udar u pani? Udar mózgu, kiedy pani przeszła? W którym roku?
Zaraz panu powiem, muszę pomyśleć.
Dobrze. Rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu.
W 2008.
W 2008. Dobrze.
Wkrótce zapewne wszystko się wyjaśni. I może za kilka dni starsza pani wróci do swojego domu. Zespół karetki podstawowej w czasie powrotu do bazy od pacjenta chorego na schizofrenię zostaje wezwany do mężczyzny, który grozi samobójstwem. Na miejscu jest już policja.
No, a kto ma wiedzieć? Wypił pan dzisiaj jakiś alkohol?
Tak.
Dużo?
Nie.
Leki do tego poszły?
Nie.
Nie zażywał pan leku?
Nie.
Dobrze. Co się dzieje? No co się dzieje? Bo ostatnio pana chyba widziałem, też był pan na oddziale ratunkowym, nie?
Nie bałem się.
No, wie pan co, nie, ja wolę stać. Co się dzieje? No co się dzieje? Źle się pan czuje, potrzebuje pan coś zrobić. Nie? Jakieś karty informacyjne z ostatniego pobytu panu w szpitalu gdzieś są? Pan był na oddziale ratunkowym u nas?
Nie wziął ze sobą.
Nie chciał.
Niestety tak. Wyszedł sobie i nawet nie odebrał dokumentów.
Coś panu dolega w tym momencie? Nie. Da się pan zbadać?
Tak.
Dobrze. Chodźmy.
Przesuniemy się do tej strony, dobra? Żeby kolegom. Okej. Na co się pan leczy? No nic się nie leczy. To dlaczego pana już widziałem ostatnio u nas na oddziale ratunkowym? Z jakiego powodu pan był u nas? Też pan był taki zmęczony jak dzisiaj? Czy coś innego się działo? Kto zgłaszał myśli samobójcze? Pani czy pan?
Tak, tak.
Mhm.
Powiedział, jeżeli go po prostu zostawię, to on po prostu sobie...
A potem jak pani powiedziała, że pana zostawi. Są jakieś myśli samobójcze?
Nie.
No to jak? To pani kłamie, czy pan kłamie?
Ciąg dalszy nastąpi.